Siemane maneczko, z tej strony Oślica Balama. Witam was w moim ósmym odcinku. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Subskrybujcie mój kanał. I dzisiaj, tak jak wam obiecałam, nagram z okazji Świąt Wielkanocnych filmik niespodziankę, a tym filmikiem niespodzianką będzie zmartwychwstanie Jezusa. Zapraszam was do oglądania i pa! Jezus umarł na krzyżu. Umarł i został złożony do grobu. I Kajfasz przyszedł do Piłata, by prosić go, żeby postawił strażę przy grobie. Czego tu szukasz, Kajfaszu? Dziś szabat. Powinieneś siedzieć w domu i świętować. Wydałeś ciało Jezusa tym jego przyjaciołom? Jego uczniowie wykradną ciało i będą opowiadać, że zmartwychwstał, bo zanim on umarł, zanim ten burzyciel umarł, mówił, że powstanie z martwych za trzy dni. I ten termin upływa właśnie jutro. Jego uczniowie, wy, jego uczniowie wykradną ciało i będą opowiadać, że on zmartwychwstał. Masz postawić strażę przy grobie, jasne? Dobrze, Kajfaszu. Postawię strażę przy grobie. Ale jutro ma się to skończyć. Nie chcę, abyś więcej wspominał o Jezusie z Nazaretu. Jasne? Piłat, tak jak Kajfasz chciał, postawił strażę przy grobie. Oni oboje nie wierzyli, że Jezus zmartwychwstanie. Nikt nie wykradnie jego ciała, tylko Jezus sam zmartwychwstanie i odsunie kamień. Tylko Maryja wierzyła, że Jezus, jej syn, z martwych powstanie. Żołnierze myśl, nie chcieli za bardzo przyłożyć się do pracy, bo myśleli, pilnujemy zmarłego, więc nie będziemy za bardzo jego pilnować. Ale Jezus z martwych powstanie. W święto pa- Paschy Po szabacie, szabat to był dla Żydów coś takiego jak niedziela dla nas, tylko że w sobotę. W noc po szabacie Jezus sam otworzył grób. Jezus zmartwychwstał. Jezus zmartwychwstał, sam odsunął kamień. A żołnierze uciekli. Jezus sam wyszedł z grobu. Wczesnym rankiem, kiedy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena przyszła do grobu, płakała i zobaczyła w środku dwóch aniołów, którzy tam siedzieli. Jeden tam, gdzie leżała głowa Jezusa, a drugi tam, gdzie leżały nogi. Maria Magdalena weszła do grobu, a aniołowie ją zapytali: Niewiasto, kogo szukasz? Zabrali Pana z grobu, odpowiedziała Magdalena, i nie wiem, gdzie go szukać. Magdalena obróciła się i zobaczyła Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Myślała, że to zwykły ogrodnik. Jezus ją zapytał: Niewiasto, kogo szukasz? Panie, jeśli to ty go zabrałeś, powiedz mi go, gdzie go położyłeś, a ja go wezmę. Mario, odpowiedział jej Jezus. Wtedy ona obróciła się i krzyknęła po hebrajsku: Rabuni! To znaczy nauczycielu. Nie zatrzymuj mnie, Mario, powiedział Jezus, bowiem jeszcze nie wstąpiłem do mojego Ojca. Ale powiedz uczniom tak: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego, Boga mego i Boga waszego. O świcie trzy Marie przyszły do grobu, ale głaz był odsunięty, a był przecież zasunięty. Ale widziały, że dwóch aniołów jest tam. Powiedzieli im tak: Kogo szukacie? Jezus zmartwychwstał. Nie ma go tu. Idźcie powiedzieć jego uczniom, że zmartwychwstał. Trzy Marie Pobiegły więc do uczniów. I rzeczywiście trzy niewiasty przyszły do apostołów i powiedziały im, że Jezus zmartwychwstał. Ale oni ich, jej, im nie wierzyli. Jan i Piotr pobiegli do grobu, ale i tak nie wierzyli. Nie wierzyli w ich słowa. Jan i Piotr biegli razem. Pierwszy do grobu przybiegł Jan. Pochylił się i zobaczył płótna i chustę, którą była przykryta twarz Jezusa, ale nie wszedł do środka. Leżały one oddzielnie. Potem przybiegł Piotr. Także uczeń, którego Jezusa kochał, i Piotr wbiegł do środka. A potem wszedł Jan do środka. Uczeń, który pierwszy przybiegł do grobu. Oboje ujrzeli płótno. Najpierw wszedł Piotr i uwierzył. Potem wszedł Jan i też uwierzył. Tego, tego samego dnia w wieczerniku wszyscy uczniowie oprócz Tomasza ukrywali się w wieczerniku w obawie przed Żydami. Drzwi były zamknięte. A Jezus przyszedł do nich. Stanął pośrodku nich i powiedział: pokój wam. Przyjmijcie Ducha Świętego. Komu grzechy odpuścicie, ten będzie miał je odpuszczone, a komu zatrzymacie, ten będzie miał je zatrzymane. A wtedy nie było z nimi. A kiedy do nich przyszedł, mówili: widzieliśmy Pana! Ale Tomasz im tak odpowiadał: nie uwierzę, póki nie włożę palca w jego rany i, je, i nie włożę ręki w jego bok. Po ośmiu dniach, kiedy wszyscy uczniowie byli w wieczerniku, a Tomasz z nimi, znów przyszedł do nich Jezus. Stanął pośrodku nich, powiedział: pokój wam. I tak powiedział do Tomasza: Tomaszu, Włóż palec w moje rany. Włóż rękę w mój bok. Tomasz uczynił to, a potem rzucił się Jezusowi do stóp i powiedział: Pan mój i Bóg mój. Jezus mu odpowiedział: Uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni ci, którzy mnie nie widzieli, a jednak uwierzyli. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Chcę jeszcze tylko dodać, że ba- bardzo Was przepraszam, że filmik nie mógł być w Wielką Niedzielę, bo byłam bardzo chora, ale teraz czuję się już lepiej. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Subskrybujcie mój kanał. Pa!